Tu na razie jest ściernisko, ale będzie... No właśnie, pan Arek liczy, że będzie plac zabaw i to nie byle jaki.
Widać, jak, jak ludzie...
Tak prezentuje się nowoczesne podwórko Nivea. O wybudowanie takiego placu zabaw walczą samorządy, które wystartowały w tegorocznej edycji akcji Podwórko Nivea. Dzięki interwencji pana Arka Zielona Góra także jest w rankingu.
Każdy może zgłosić taką swoją lokalizację w Polsce, więc jakby no my jako Zielona Góra e, też chcemy spróbować swoich sił i, i zgłosiliśmy jakby jedną lokalizację. E, Było to robione przez Urząd Miasta, który wyznaczył nam działkę.
Sprawa w Zielonej Górze nie jest nowa. Miasto już startowało w konkursie. Niestety w ubiegłym roku nie wystarczyło głosów. W tym roku organizatorzy akcji fundują czterdzieści takich podwórek. Żeby wygrać, trzeba grać, więc mieszkańcy całego kraju głosują na swoje miasta. W rankingu Zielona Góra nie plasuje się najlepiej, stąd prośba o pomoc.
Nic to nie kosztuje oprócz naszego głosu i jakby codziennej, yy, codziennego głosowania, oddawania głosu do, do końca czerwca także. I wtedy ja myślę, że im więcej osób będzie chcieć, jakby zmobilizuje i będzie chciało, no to sukces jest pewny.
Co ważne, nowoczesne podwórko na Chynowie stanęłoby w miejscu, gdzie planuje się budowę przedszkola. Tuż obok powstaje kościół. W akcję oraz zachęcanie zielonogórzan do głosowania włączył się radny Zbigniew Binek z klubu Zielona Razem.
Można z jednego maila dziennie oddać jeden głos, także zachęcam bardzo serdecznie mieszkańców, ażeby, mieszkańców całej Zielonej Góry, ażeby te głosy oddawali, żebyśmy mogli się w tych czterdziestu lokalizacjach znaleźć. Na tę chwilę niestety mamy odległe sto sześćdziesiąte miejsce na około dziewięćset lokalizacji.
Głosowanie na podwórka odbywa się w dwóch turach, od piątego do pierwszego czerwca. Wówczas wybranych zostanie dwadzieścia podwórek. Kolejne dwadzieścia to głosowanie od dwudziestego do trzydziestego czerwca. Mieszkańcy Chynowa proszą o Państwa głosy.
Zobaczymy, no. Trzeba mieć nadzieję, że ludzie się zbiorą.